Dorastałem w dość standardowej rodzinie, tylko ja i moi rodzice, mieszkając w małym, przytulnym domu na obrzeżach miasta. Mój tata pracował jako szef kuchni w fabryce, a mama była kasjerką w lokalnym sklepie spożywczym. Pieniędzy było mało, ale jakoś sobie radziliśmy. Byłem ich jedynym dzieckiem, a oni przełali na mnie całą swoją miłość, mimo że nie byłem najłatwiejszym dzieckiem do opieki. Od najmłodszych lat zawsze byłem chorowity, łapałem przeziębienia, które ciągnęły się tygodniami i zmagałem się z wieloma alergiami, które trzymały mnie bardziej w domu niż na zewnątrz. Byłam szczupła, o wiele za szczupła jak na swój wiek, a moje ubrania, cóż, powiedzmy, że moda była najmniejszym z naszych zmartwień. Szkoła była polem bitwy. Próbowałam wtopić się w tło, ale jakoś zawsze się wyróżniałam, i to nie w dobry sposób. Zadbała o to moja koleżanka z klasy, Sara. Sara była wszystkim, czym ja nie byłam, popularna, ładna i zawsze ubrana tak, jakby miała zaraz wyjść na sesję zdjęciową. Pewnego dnia, próbując uniknąć prześladowców, spóźniłam się na zajęcia. Wślizgując się na swoje miejsce, miałam nadzieję na spokojny dzień. Ta nadzieja zniknęła, gdy tylko Sara mnie zauważyła. Zobacz, kto zdecydował się pojawić. Sara prychnęła, na tyle głośno, że usłyszała to cała klasa. Myślałaś, że jesteś zbyt chora, żeby przyjść do szkoły, czy w końcu znalazłaś coś, co nie pochodzi z kosza na śmieci? Jej koleżanki zaśmiały się, powtarzając jej okrucieństwo. Chciałam zniknąć, ale nie było gdzie się ukryć. Spuściłam wzrok, szepcząc. Zostaw mnie w spokoju, Sara. Co to było? Zadrwiła, podchodząc bliżej. Nie słyszę cię. Mów. Zanim zdążyłam zareagować, pan Jenkins, nasz nauczyciel matematyki, wszedł do pokoju, ucinając wszystko, co Sara planowała dalej. Przez resztę dnia trzymałem się na uboczu, odzywając się tylko wtedy, gdy ktoś do mnie mówił, a nawet wtedy moje słowa ledwo przekraczały szept. W domu było inaczej. To była moja bezpieczna przystań. Rodzice, widząc moje spuszczone oczy podczas kolacji, wymieniali zmartwione spojrzenia. Nelly, kochanie, ledwo tknęłaś jedzenie. Coś się stało dzisiaj w szkole? Zapytała mama. Jej głos był pełen troski. Wzruszyłam ramionami, przesuwając jedzenie po talerzu. To nic takiego. Chyba po prostu jestem zmęczona. Mój tata, do tej pory milczący, odłożył widelec. Wiesz, Nelly, możesz z nami porozmawiać. Cokolwiek to jest, jesteśmy tu dla ciebie. Przytaknęłam, wiedząc, że mają na myśli każde słowo. Ale wyjaśnienie upokorzenia tego dnia wydawało się niemożliwe. Dzięki, tato. Jestem naprawdę zmęczona.
Chyba pójdę wcześniej spać. Wlokąc się w kierunku bramy szkoły, przygotowałam się na kolejny dzień unikania spojrzeń i szeptanych obelg. Mój plecak wydawał się ważyć tonę, załadowany podręcznikami i ciężkim strachem przed Sarą i jej kliką. Poruszając się po zatłoczonych korytarzach, starając się jak najlepiej stać się niewidzialną, usłyszałam zbyt znajomy głos, który sprawił, że mój żołądek skręcił się w supeł. Hej, dziewczyno duchu, postaraj się nie zniknąć przed rozpoczęciem zajęć, szydził Mark. Jeden z lojalnych pomocników Sary. Jego przezwisko dla mnie, żart z mojej bladej cery i tendencji do trzymania się na uboczu, odbiło się echem od szafek, wywołując parsknięcia pobliskich uczniów. Przyspieszyłam kroku, nie mając odwagi spojrzeć w górę. Po prostu go zignoruj, mruknęłam do siebie, ale słowa te były puste. Pierwszym wyzwaniem tego dnia było przetrwanie w klasie. Pani Parker, wiecznie nieświadoma, nawijała o tym, jak ważna jest frekwencja, gdy tylko wślizgnęłam się na swoje miejsce z tyłu. Ledwo się usadowiłam, gdy Sara, ubrana w swój najnowszy modny strój, weszła do swojej świty. Miło, że do nas dołączyłaś, Nelly. Martwiliśmy się, że zgubiłaś się w swojej szafie z ciuchami, zażartowała głośno Sara, potrząsając włosami, gdy mijała moje biurko. Rozległ się chóralny śmiech. Zacisnęłam dłonie w pięści, czując, jak na policzki napływa mi ciepło. Zostaw mnie w spokoju, odparłam cicho. Bardziej do biurka niż do niej. Co to było, Nelly? Mów, nie słyszymy cię, zadrwiła Sara, odwracając się do mnie z uśmiechem. Potrząsnęłam głową, wybierając ciszę zamiast bitwy, której nie mogłam wygrać. Zadzwonił dzwonek, chwilowa ulga, ale krótkotrwała. Każde przejście z klasy do klasy było jak bieg przez rękawice, z Sarą i jej ekipą czekającą, by rzucić kolejną obelgą lub złośliwym komentarzem. Pora lunchu również nie była azyłem. Znalazłam ustronne miejsce pod starym dębem, w bezpiecznej odległości od chaosu i okrucieństwa stołówki. Kiedy skubałam kanapkę, pochłonęły mnie myśli o zniknięciu. Hej, dlaczego siedzisz tu sama? Głos przerwał moją samotność. Podniosłem wzrok i zobaczyłem Jake A, chłopaka z mojej klasy angielskiego. Nie należał do tłumu Sary, ale i tak byłam ostrożna. Po prostu lubię ciszę, odpowiedziałam, mając nadzieję, że zrozumie i zostawi mnie w spokoju. Wzruszył ramionami, niezrażony, i usiadł obok mnie. Jak chcesz. Sara to niezła sztuka, co? Byłam zaskoczona jego bezceremonialnością. Można tak powiedzieć, przyznałam, zaskoczona własną szczerością. Słuchaj, Nelly, nie możesz pozwolić, by się do ciebie zbliżyła. Ona tylko mówi, powiedział Jake, jego ton był szczery. Chciałam mu wierzyć, znaleźć w sobie siłę, by przeciwstawić się Sarze, ale te słowa wydawały mi się odległym marzeniem.
Łatwiej powiedzieć niż zrobić. Wymamrotałam, wbijając wzrok w trawę poniżej. Dzwonek sygnalizujący koniec lunchu wyrwał mnie z zadumy. Zbierając swoje rzeczy, zaoferowałam Jake'owi mały uśmiech. Dzięki, że ze mną posiedziałeś. Nie ma sprawy. Do zobaczenia, Nelly, powiedział, kierując się z powrotem do budynku. Reszta dnia minęła jak mgnienie oka. Z każdymi zajęciami odliczałam minuty do powrotu do bezpiecznego domu. Ale ten dzień nie był pozbawiony lekcji. Niespodziewana życzliwość Jake'a była promykiem nadziei, przypomnieniem, że nie wszyscy byli przeciwko mnie. Szkoła stała się dla mnie koszmarem, z którego nie mogłam się obudzić. Każdy dzień był powtórką poprzedniego, unikaniem obelg, ukrywaniem się przed Sarą i jej gangiem oraz bezskutecznymi próbami wtopienia się w tło. Nie minęło wiele czasu, zanim stres zaczął odbijać się na mnie. Czułem się fizycznie chory, moje stare dolegliwości nasiliły się wraz z nowymi. Bóle głowy, bóle brzucha, co tylko chcesz, miałem to. Byłem w rozsypce, wewnątrz i na zewnątrz. Pewnego wieczoru leżałem skulony na kanapie, owinięty kocem, próbując otrząsnąć się z ostatniej z długiej serii migren, kiedy przyszła babcia. Potrafiła przejrzeć cię na wylot i tego dnia nie było inaczej. Nelly, nie chodzi tylko o to, że jestem chora, prawda? Zapytała miękkim, ale stanowczym głosem. Próbowałam to zbagatelizować. Nic mi nie jest, babciu. Jestem tylko zmęczona. Nic z tego nie miała. Nonsens. Jesteś chora, owszem, ale nie tylko fizycznie, prawda? To przez te dzieciaki w szkole, prawda? Zawahałem się, a potem otworzyły się wrota. Opowiedziałam jej wszystko o Sarze, znęcaniu się, ciągłym strachu, który wypełniał moje dni. Babcia słuchała, a jej wyraz twarzy z minuty na minutę stawał się coraz bardziej zaniepokojony. Kiedy skończyłam, westchnęła głęboko. Nelly, twoje ciało reaguje na stres i niepokój. To sprawia, że jesteś chora. Te wszystkie problemy z kolegami z klasy wpływają na twoje zdrowie. Byłam oszołomiona. Czy prześladowanie mogło być powodem tego, że zawsze byłam chora? Widząc moją dezorientację, babcia wyjaśniła dalej. Stres może mieć realny, fizyczny wpływ na twoje ciało. Ważne jest, aby zająć się nie tylko objawami, ale także przyczyną. Następnego dnia babcia usiadła z moimi rodzicami i mną, aby omówić plan. Było jasne, że dalsze uczęszczanie do szkoły nie wchodziło w grę, nie jeśli sprawy pozostaną takie, jakie były. Po wielu dyskusjach moi rodzice zdecydowali się przenieść mnie do szkoły na odległość. Była to duża zmiana.
Ale konieczna. Różnica była jak dzień i noc. Z dala od ciągłego nękania i niepokoju zacząłem zdrowieć. Moje bóle głowy stały się rzadsze, żołądek się uspokoił i byłem w stanie skoncentrować się na nauce bez cienia Sary i jej drwin. Pewnego popołudnia siedziałem przy kuchennym stole, pracując nad zestawem zadań z matematyki, kiedy mama przyszła zrobić herbatę. Przyglądała mi się przez chwilę, po czym powiedziała: wydajesz się inna, Nelly. Lepsza. Nawet szczęśliwsza. Nie zastanawiałam się nad tym, ale miała rację. Chyba jestem, przyznałam. Dziwnie jest nie martwić się codziennie o to, co wydarzy się w szkole. Mama skinęła głową, a na jej twarzy pojawił się uśmiech ulgi. Cieszę się, że czujesz się lepiej. Powinniśmy byli to zrobić wcześniej. Przejście nie obyło się bez wyzwań. Tęskniłem za kilkoma przyjaciółmi, a dostosowanie się do nowego sposobu nauki wymagało czasu. Ale w miarę jak dni zamieniały się w tygodnie, a tygodnie w miesiące, byłem wdzięczny za tę zmianę. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułam, że mogę oddychać. Pewnego ranka, gdy zalogowałam się do mojej pierwszej wirtualnej klasy, moja mama zapukała cicho do moich drzwi. Nelly, dobrze się z tym czujesz? Tęsknisz za przyjaciółmi? Zapytała, zerkając z troską. Zatrzymałam się, zastanawiając się. Trochę, przyznałam. Ale jest lepiej niż wcześniej. Przynajmniej mogę się teraz skupić. Przytaknęła, a jej oczy złagodniały. Po prostu krzycz, jeśli będziesz czegoś potrzebować, dobrze. Jestem na dole. W miarę jak dni zamieniały się w tygodnie, znalazłam rytm dla mojej nowej rutyny. Przedmioty, z którymi wcześniej miałem trudności, zaczęły nabierać sensu dzięki braku rozpraszaczy i cierpliwym wskazówkom moich nauczycieli online. Pewnego popołudnia, po szczególnie udanej sesji matematycznej, mój tata wrócił wcześnie do domu i zastał mnie przy biurku. Spójrz na siebie, tyłek na zajęciach bez tych łobuzów dyszących ci na karku, powiedział z uśmiechem. Gładząc mnie po włosach. Nie mogłam powstrzymać się od odwzajemnienia uśmiechu. Dziwnie się czuję, tato. Ale dobre i dziwne. Jakbym faktycznie mogła to zrobić. To dlatego, że potrafisz, Nelly. Zawsze potrafiłaś, odpowiedział z dumą w głosie. Jednak nie wszystko szło gładko. Brak interakcji społecznych zaczął mi doskwierać. Brakowało mi rozmów twarzą w twarz, nawet tych, które nie zawsze były miłe. Cisza domu, niegdyś sanktuarium, zaczęła bardziej przypominać klatkę. Zacząłem szukać sposobów na wypełnienie pustki społecznej.
Dołączyłem do internetowych grup dyskusyjnych, a nawet założyłem wirtualny klub książki z kilkoma kolegami z klasy, z którymi ponownie nawiązałem kontakt. Nie było to to samo, co osobiste spotkania, ale pomagało. Pewnego wieczoru, gdy zamykałam laptopa po długiej sesji nauki, zadzwoniła moja babcia. Jak się ma moja ulubiona wnuczka? Zapytała, jej głos był ciepły i pocieszający. Jestem twoją jedyną wnuczką, babciu. Drażniłam się, uśmiechając się do naszego ciągłego żartu. Szczegóły, szczegóły, zaśmiała się. Jak idzie nauka na odległość? Właściwie to dobrze. Tęsknię za spotkaniami z ludźmi, ale teraz lepiej mi idzie w szkole. Podzieliłem się, czując się spełniony. To moja dziewczyna. Jesteś silniejsza niż myślisz, Nelly. Nie zapominaj o tym, powiedziała, a jej słowa podniosły mnie na duchu. Bal maturalny był czymś, czego bałam się od miesięcy. Sama myśl o pójściu na bal napawała mnie niepokojem. Moi rodzice uważali jednak, że będzie to dla mnie dobra okazja, by zamknąć ten rozdział na wysokim poziomie. Pomimo moich protestów przytakiwałem ich zachętom. To jedyna taka okazja w życiu, Nelly. Możesz żałować, że nie pojedziesz. Mama powiedziała z nadzieją w oczach. Nie mogłam zmusić się do dalszej kłótni. Nawet jeśli każde włókno mojej istoty krzyczało przeciwko temu. Więc byłam tam, w prostej sukience, którą wybrałyśmy z mamą, stojąc niezręcznie z tyłu sali gimnastycznej. Starając się jak najlepiej wtopić w ściany. Sala gimnastyczna została przekształcona, ledwo rozpoznawalna, ze wszystkimi dekoracjami i światłami. Grupy moich kolegów z klasy, wszyscy przebrani, śmiali się i tańczyli, ciesząc się nocą. Nie mogłam się powstrzymać, ale czułam się jak outsider, obserwując uroczystości z mojego samotnego kąta. Gdy wieczór się przeciągał, zdecydowałam się po cichu wyjść. I tak nikt by nie zauważył, że zniknęłam. Ale gdy już miałam się wymknąć, Sara w swojej oszałamiającej sukience zagrodziła mi drogę. Wychodzisz tak szybko, Nelly. Impreza dopiero się zaczyna. Zaśmiała się, jej głos ociekał złośliwością. Próbowałam ją ominąć, ale odepchnęła mnie, trochę zbyt mocno. Uważaj, gdzie idziesz. Syczała, a jej oczy błyszczały okrucieństwem. Nagłe pchnięcie zaskoczyło mnie i potknąłem się, przyciągając uwagę pobliskich osób. W ciągu kilku sekund otoczyły mnie przyjaciółki Sary, a ich śmiech przebijał się przez głośną muzykę. Spójrz na nią, ledwo stoi prosto. Jeden z nich kpił, wskazując bezpośrednio na mnie. Sara pochyliła się bliżej, a jej głos był na tyle głośny, że wszyscy ją usłyszeli. Niektóre rzeczy nigdy się nie zmieniają, co, Nelly?
Zawsze ta niezdara. Poczułam, że moje policzki płoną z zażenowania i czegoś jeszcze, może gniewu, a może po prostu głębokiego, bolesnego smutku. Zostaw mnie w spokoju, Sara. Udało mi się powiedzieć drżącym, ale głośnym głosem. Zostawię, nie martw się. Nie chciałabym zrujnować sobie nocy, spędzając z tobą kolejną minutę. Odpowiedziała, jej słowa były jak sztylety. Śmiech grupy podążył za mną, gdy odwróciłam się i pobiegłam, nie zatrzymując się, dopóki nie znalazłam się bezpiecznie na zewnątrz, z dala od ich szyderczych twarzy. Łzy zamazały mi wzrok, gdy wracałam do domu, a nocne powietrze niewiele robiło, by ochłodzić moje zarumienione policzki. Moi rodzice czekali, gdy dotarłam do domu, a ich twarze rozjaśniły się na mój widok. Ale gdy spojrzeli na moją zalaną łzami twarz i pokonane ramiona, ich uśmiechy przygasły. Co się stało, kochanie? Zapytała mama, podbiegając do mnie. Potrząsnęłam głową, nie mogąc znaleźć słów, by wyjaśnić upokorzenie i ból. Chcę po prostu zapomnieć o dzisiejszym wieczorze. Szepnęłam. Łzy znów zaczęły płynąć, gdy pozwoliłam rodzicom otulić mnie ramionami. Ich troska i miłość były małym pocieszeniem w obliczu mojego bólu. Po katastrofie na balu byłam bardziej niż gotowa, by zostawić liceum za sobą. Studia były moją szansą na rozpoczęcie od nowa, na bycie kimś nowym. Wybrałem studia medyczne, kierując się głęboko zakorzenionym pragnieniem pomagania innym, a może nawet zrozumienia nieco więcej o moich własnych zmaganiach poprzez naukę o ludzkim ciele i umyśle. Mój pierwszy dzień na uczelni medycznej był jak wejście na inną planetę. Wszyscy byli podekscytowani, rozmawiali o zajęciach i przyszłej karierze. Znalazłem się przed główną salą wykładową, ściskając mój plan zajęć, kiedy dziewczyna obok mnie powiedziała: hej, ty też wyglądasz na zagubioną. Pierwszy rok. Tak, odpowiedziałam, wdzięczna za rozmowę. Nelly. Przedstawiłam się. Jestem Zoe. Zdenerwowana? Przerażona. Przyznałam ze śmiechem. Zoe i ja trzymałyśmy się razem, znajdując drogę do sali wykładowej. Siadając, poczułam, jak wzbiera we mnie nerwowe podniecenie. To było to, moja szansa, by naprawdę coś z siebie dać. W miarę jak tygodnie zamieniały się w miesiące, zaczęłam dochodzić do siebie. Dobrze radziłem sobie na zajęciach, a nawet poznałem kilku przyjaciół. Zoe i ja stałyśmy się nierozłączne, ucząc się razem i dodając sobie otuchy podczas trudnych egzaminów i niekończących się zadań. Nasza ciężka praca opłaciła się, a ja poczułem, że rozkwitam w sposób, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Temat medycyny psychosomatycznej szczególnie mnie zafascynował. Pomysł, że umysł może mieć tak głęboki wpływ na ciało.
Rezonowało to z moimi własnymi doświadczeniami i z pasją zagłębiłem się w badania. Pewnego dnia, po zaprezentowaniu pracy, którą napisałam na temat stresu i jego fizycznych objawów, mój profesor odciągnął mnie na bok. Nelly, twoja praca jest imponująca. Czy rozważałaś specjalizację w tej dziedzinie? Byłam zaskoczona. Tak naprawdę o tym nie myślałam. Przytaknął w zamyśleniu. Pomyśl o tym. Masz talent do rozumienia złożoności ludzkiego umysłu i ciała. To rzadki dar. Jego zachęta wzmocniła moją pewność siebie i zacząłem widzieć przed sobą jasną ścieżkę. Zamierzałem wykorzystać moją przeszłość, moje zmagania i przekształcić je w coś pozytywnego. Zamierzałem pomagać ludziom leczyć się nie tylko fizycznie, ale także emocjonalnie. Z biegiem lat ukończyłem studia medyczne z wyróżnieniem, a moim celem była specjalizacja w medycynie psychosomatycznej. Moja rodzina była dumna, a ja po raz pierwszy od dłuższego czasu byłem dumny z siebie. Zmieniłem swoje życie i byłem gotowy stawić czoła wszystkiemu, co nadejdzie z nową siłą i determinacją. Zoe przytuliła mnie mocno w dniu ukończenia szkoły. Spójrz na nas, udało nam się. Tak, udało nam się. Powiedziałam, uśmiechając się. Za nowe początki. A kiedy wzniosłyśmy czapki w powietrze, poczułam się zamknięta. Zranienie i izolacja mojej przeszłości były za mną. Przede mną była przyszłość pełna możliwości, szansa na dokonanie prawdziwej zmiany. Byłem na to gotowy, bardziej niż kiedykolwiek wcześniej. Po latach badań nad głębokim wpływem stresu psychoemocjonalnego na ciało, moja praca zaczęła nabierać rozpędu. Pisałem obszernie o tym, jak zamieszanie w naszych umysłach może objawiać się fizycznie, prowadząc do rzeczywistych, często poważnych problemów zdrowotnych. Stres, niepokój, codzienna charówka – wszystko to może prowadzić do negatywnych reakcji w organizmie, prowadząc do przewlekłych schorzeń. Najbardziej fascynowało mnie znalezienie sposobów na odwrócenie lub opanowanie tych skutków poprzez zajęcie się ich źródłem, czyli stanem umysłu. Ta moja podróż przyciągnęła oczy i uszy społeczności medycznej. Napływały zaproszenia, w których proszono mnie o podzielenie się moimi odkryciami z rówieśnikami, specjalistami, a nawet sceptykami. Nie minęło wiele czasu, zanim moje nazwisko stało się nieco modnym słowem w kręgach medycznych, symbolem świeżego spojrzenia na holistyczne uzdrawianie. Mój wielki przełom nastąpił, gdy zostałem zaproszony jako prelegent na coroczną konferencję na temat zdrowia. Temat, który wybrałem, połączenie umysłu i ciała, stres psychoemocjonalny i zdrowie fizyczne, trafił w sedno.
Gdy przemawiałem, widziałem, jak na wielu twarzach pojawia się zrozumienie. To nie była tylko teoria, to była rzeczywistość wpływająca na niezliczone życia. Zszedłem ze sceny w morzu oklasków, a moje serce biło nie ze strachu, ale z radości. Przezwyciężyłem strach przed wystąpieniami publicznymi, stając przed audytorium wypełnionym profesjonalistami i poradziłem sobie. Szum wokół mojej prezentacji nie skończył się tylko na oklaskach. Po konferencji otrzymałem zaproszenie, które jeszcze kilka lat temu wydawałoby się niewyobrażalne, na kolację z najważniejszymi osobami z sektora opieki zdrowotnej. Mieli tam być urzędnicy państwowi, ubezpieczeniowcy, szefowie klinik i specjaliści z branży. Gdy zbliżał się dzień kolacji, mieszanka podekscytowania i nerwów wzięła górę. To było coś więcej niż tylko posiłek, to była networkingowa kopalnia złota, szansa na omówienie potencjalnej współpracy, aby przenieść moją pracę na wyższy poziom. Stanęłam przed lustrem z makijażem w ręku, zdeterminowana, by wyglądać jak najlepiej. Nie reprezentowałam tylko moich badań, reprezentowałam siebie, moją podróż. Starannie wybrałam sukienkę, która zawsze sprawiała, że czułam się pewnie i swobodnie. Kiedy nakładałam makijaż, pozwoliłam sobie na chwilę refleksji nad znaczeniem tego wieczoru. Nie chodziło o to, by wyglądać nie gorzej niż inne kobiety, chodziło o to, by czuć się jak najlepiej, by wejść do restauracji z podniesioną głową, wiedząc, że do niej należę. Na tej eleganckiej kolacji. W otoczeniu elity sektora zdrowia czułam, że wreszcie jestem na swoim miejscu. Komplementy płynęły w moją stronę, a każdy z nich zwiększał moją pewność siebie bardziej niż poprzedni. Gdy wieczór dobiegał końca, zdecydowałem, że nadszedł czas, aby udać się do domu, wciąż będąc na fali nocnych sukcesów. Ale gdy szedłem korytarzem, zatrzymał mnie znajomy głos. To była ona, Sara, mój koszmar z liceum. Wow, spójrz na siebie. W końcu wymyśliłaś, jak się ubrać, co? Głos Sary, przepłatany tym samym protekcjonalnym tonem, wypełnił przestrzeń między nami. Odwróciłam się do niej, stwierdzając, że jest tak samo piękna i tak samo arogancka, jak w szkole. Lata zmieniły nas oboje, ale wydawało się, że jej duch pozostał nietknięty przez czas. Dawno się nie widzieliśmy, Sara, powiedziałem spokojnie. Sara roześmiała się dźwiękiem, który kiedyś doprowadziłby mnie do niepokoju. Poważnie, ile musiałaś pożyczyć, by pozwolić sobie na noc tutaj? To miejsce nie jest tanie. Spojrzałam na nią spokojnym wzrokiem. Strach i niepewność, które kiedyś we mnie wzbudzała, już dawno zniknęły, zastąpione siłą wykutą w przezwyciężaniu i odnoszeniu sukcesów, pomimo ludzi takich jak ona. Zanim zdążyłem odpowiedzieć, organizator kolacji, pan Thompson, podszedł do mnie z wyraźnym zaniepokojeniem. Czy wszystko w porządku? Zapytał, spoglądając to na mnie, to na Sarę.
Przytaknąłem, oferując mu uśmiech. Tak, dziękuję. Nadrabiam zaległości ze starym kolegą z klasy. Sara, napędzana alkoholem i niekontrolowaną dumą, kontynuowała swoją tyradę, nieświadoma dyskomfortu, jaki powodowała. Posunęła się nawet do wciągnięcia w to swojego męża, zachęcając go do przyłączenia się do jej kpin. Jednak w momencie, gdy jej mąż, którego rozpoznałem jako dyrektora firmy zainteresowanej moimi badaniami, zdał sobie sprawę z sytuacji, jego zachowanie drastycznie się zmieniło. Tak mi przykro. Zaczął swoje przeprosiny, skierowane do mnie ze szczerością, która mnie zaskoczyła. Zachowanie mojej żony jest niedopuszczalne. Następnie zwrócił się do Sary, jego frustracja wrzała. Czy zdajesz sobie sprawę z tego, co zrobiłaś? Swoim zachowaniem narażasz na szwank ważne możliwości. Nie mogłem się doczekać współpracy z doktor Nelly Stewart, a ty tu robisz sceny. Widok, jak odprowadza Sarę, a jej protesty odbijają się echem po korytarzu, był surrealistyczny. Chwilę później wrócił sam, z przepraszającym wyrazem twarzy. Nie potrafię wyrazić, jak bardzo mi przykro z powodu zachowania mojej żony. Powiedział szczerym głosem. Mam nadzieję, że to nie wpłynie na naszą potencjalną współpracę. Twoja praca jest nieoceniona. Po kolacji, gdy wychodziłem, zobaczyłem ją, moją dawną dręczycielkę ze szkoły, siedzącą na schodach, z makijażem rozmazanym od łez. Podniosła wzrok, gdy podeszłam, jej oczy były zaczerwienione i podpuchnięte. Hej, możesz z nim porozmawiać, wygląda na to, że masz jego ucho. Czkawka w jej głosie była mieszanką desperacji i wódki. Zatrzymałem się i spojrzałem na nią. To była dziewczyna, która sprawiła, że moje życie stało się piekłem, a teraz prosi mnie o pomoc. Nie umknęła mi ironia. Nie będę się w to mieszał. Powiedziałem stanowczo. To sprawa między tobą a nim. Ale ty tak dobrze sobie radzisz. On cię słucha. Nalegała, potykając się o swoje słowa. To nie moja sprawa. Odpowiedziałem, tonem nie pozostawiającym miejsca na dalszą dyskusję. Zostawiłem ją tam, na schodach, z bałaganem, który sama stworzyła. Idąc do domu, czułem przypływ satysfakcji. Z dziewczyny, nad którą się znęcano, stałam się kimś, kto twardo stąpał po ziemi. Wiadomość o jej rozwodzie rozeszła się pocztą pantoflową. Skłamałabym, gdybym powiedziała, że nie było to dla mnie wskazówką. Jeśli chodzi o mnie, życie wyglądało lepiej. Znalazłam kogoś, mężczyznę, który doceniał mnie za to, kim byłam, kogoś miłego i interesującego. Rozmawialiśmy o wspólnej przyszłości, o czym nigdy nie myślałam. Kontynuując pracę.
Czułam się bardziej zmotywowana niż kiedykolwiek. Moje doświadczenia, zarówno przeszłe, jak i obecne, podsycały moją pasję i determinację, by coś zmienić. To była dziwna podróż, ale doprowadziła mnie tutaj, do miejsca szczęścia i zadowolenia. I za to byłem wdzięczny.